Siemano, jesteśmy w pierwszym odcinku King of Wake Spot Check. Dzisiejszy dzień spędzamy w Wake Up Radzymin. Jest z nami właścicielka Wake Parku Ania, może kilka słów o Wake Parku.
Cześć. Wakepark Radzymin, mamy tutaj dwa wyciągi. Pierwszy ma 200 metrów, drugi 180 metrów. Na wyciągu mamy dwie przeszkody, kicker XL i slider. Kicker jest na prawą nogę. Na krótszym wyciągu również mamy kicker, jest to mniejszy kicker MK, również na prawą nogę. Linę mamy na wysokości 11 metrów, także podobno lata się świetnie. Chłopaki mogą tutaj więcej powiedzieć, testowali wyciąg dzisiaj, także
Dokładnie to, co możemy powiedzieć, to że lina nosi bardzo, bardzo mocno, bardzo wysoko. Pierwsze podejścia do raili, do esek wskazane tutaj. Przeszkody, tak jak koleżanka powiedziała, Wake Pro, czyli pełen profesjonalizm, najlepsze na rynku dostępne.
najlepsze. Może jeszcze kilka słów na temat naszej lokalizacji. Z Warszawy można bardzo łatwo do nas dojechać w pół godzinki. Jesteśmy w Radzyminie na ulicy Dzielnej. Jest świetna autostrada, także zapraszamy. Nie wiem, coś.
No i dobra, King of Wake, Slingshot Jobe, zapraszamy na kolejne testy, warsztaty i na kolejny odcinek Spot Checka.
Może